Odkurzacze, roboty sprzątające, miotły, mopy, ścierki i tego typu rzeczy. No nie ma co ukrywać, są przydatne. Nie każdy lubi sprzątać, ale jednak sprzątać trzeba. Ale czy oprócz tego, że one są przydatne, można jeszcze jakoś je wykorzystać? Otóż można. I zaraz to zobaczycie. Pierwsza konkurencja to pokaz umiejętności odkurzania, celnego oka i zręczności. Każdy team będzie miał określony czas, aby sprzątnąć swój tor, a następnie strzelać piłkami do wybranych przez siebie celów. Ich głównym narzędziem będzie odkurzacz Xiaomi Mi Vacuum Cleaner Light, który posiada trzystopniowy system filtracji, wydajną baterię i moc ssania, która nie słabnie w miarę użytkowania. A na dodatek jego szybki, bezszczotkowy silnik zapewnia spójne i wydajne ssanie. Zatem ustawcie stoper i zaczynajcie. Słuchajcie, zasady są już znane, wszyscy wiedzą, jak to ma się teraz odbyć, więc...
Czekaj, przepraszam, wszyscy wiedzą, jak ma się to odbyć?
A, dobra, to było pytanie.
Pewność kipy z nich na boku.
Tak, tak, tak!
Chcesz zrobić te, jak one mają na ulicy?
Strażnicy.
Policjanci leżący, garby!
A tak.
Leszcze, tyle to powiem. Taka strategia to w przedszkolu.
A resztę może im rozsyp tam kawałek, wiesz, żeby... po linii, o właśnie.
Trzy, dwa, jeden, go!
Ile piłek? Jedziesz, Artur! Na maksa!
O nie!
Pięknie!
Za, za, za duża moc odkurzacza.
Pięknie!
Patrz, jak wciąga. Boże, oni będą mieli pierwszą na strzały.
Od piętnastu sekund. Porozsypywał, dobra, brudno jest, przeszkodzi mu to, dawaj.
Jak powoli?
Nie ma! Jest!
O nie! Dodatkowy rzut mają!
Miał, licz.
Nie!
Dwa, pięć,
Pięć, czekaj!
Pięć, dobra, liczymy.
pięć.
A, mamy jeszcze piłkę?
Nie.
No co macie?
No tam masz pięć piłki!
Dziesięć mamy?
Macie dwie minuty!
Oszuści! Oszuści!
Macie dwie minuty!
Oszuści!
Na razie sześć punktów, na razie sześć punktów.
Sześć, liczymy. O nie!
O kurde! Y, I piętnaście!
piętnaście! Czemu nie idziesz po piłki, Archie?
A to, aha, ja mogę ciągle? No nie! Tego nie
Aj! Michał prawie!
Minuta sześć!
Tego nie powiedzieliście!
Minuta sześć!
Dawaj, dawaj!
Oszuści!
piętnaście!
Oszuści!
szesnaście, szesnaście!
szesnaście!
Minuta siedemnaście!
Wow!
Jedziesz! Jedziesz!
czterdzieści siedem!
Jest!
Minuta trzydzieści! Minuta trzydzieści!
Dawaj!
Wow!
Dawaj!
pięć, siedem, czterdzieści siedem,
Dawaj! Jedziesz! Jedziesz!
Jest!
Jedziesz, dawaj, szybko!
pięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, Jezus Maria!
trzy! Co jest z wami?
Jak to jest możliwe? sześćdziesiąt trzy punkty!
Kałasznikow, kałasznikow.
Jest!
Stop!
Aj! Brawo!
Stop, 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 stop! Uwaga! Żeby nie było, my jesteśmy załamani, ale siedemdziesiąt trzy punkty macie plus bonusowy strzał jeden bez liczenia czasu.
Ile?
Nie tak, nie do końca zrozumiałem regulamin.
Ale jak to możliwe? Oni dziesiątki trafiali!
Ile dziesiątek?
Załamany jestem. To jest niemożliwe, żeby trafili w tą dziesiątkę, przecież tam jest idealnie wymierzone na wielkość piłki.
Nie, nie, jak tak się obiło o bok, nie padło, ale jak padło do tego i wyleciało, to mieliście pięć.
Już?
Tak.
Którą celujesz?
No nie ma nic.
Co zrobiłeś? Ty chciałeś, ty chciałeś to wyrwać?
Dobrze, dobrze, było blisko. Przygotowani do startu. Start! Ale zaczął.
Ty, oni mieli włączony odkurzacz przy starcie oczywiście.
Ale on na jałowym biegu, ale patrz jak ładnie.
To do przodu wciąga.
Uuuu.
Sztaba, czyściutko!
Ale
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj!
Aha, odkurzacz!
Podo podobnie czas mają, trzynaście sekund. Dobra, jedziemy, ja ci mówię.
Dawaj, powoli, powoli, nie, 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 nie za mocno.
A, to sztaba.
Spoko, to sztaba? dziesięć,
Brawo!
Dziesięć!
dziesięć.
Eee.
Ładnie.
Dawaj, sztaba, powoli.
dziesięć wciąż. Yy, dwanaście.
dwanaście.
Kurde, nie mam piłek!
Masz!
czterdzieści pięć sekund.
I podajemy.
Dodajemy.
Jest, jest!
O jest!
jeden, dziesięć, jeden.
dziesięć jeden, jedenaście.
jeden.
Jest, był jeden. Sztaba, masz!
Dawaj!
jeden.
Ej, i minutę!
Minuta, minuta została.
Zmiana, zmiana! Zmiana!
Masz, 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 masz!
Dawaj piłkę.
O, robią roszadę.
Dobra, no dawaj, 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 dawaj!
Tak.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie ma piłek!
Jeden, jeden.
Nie ma piłek!
Dawaj!
No gdzie ty jej dajesz?
trzydzieści sekund!
Ja nie mogę wychodzić! No da...
dwadzieścia sześć sekund!
Dawaj, sztaba! Dawaj piłki!
Jeden.
Piłki!
Po jednej, po jednej oszusty.
Dawaj!
Ja dłużej te piłki łapię!
Jeden. Dawaj!
Dobra, i przed...
Dobra, trzy sekundy! Jeden.
Jeszcze!
Stop!
czterdzieści jeden, no nie.
Piątka nam się zepsuła, no!
Powiem wam tak. czterdzieści jeden z taką organizacją pracy. Sztaba, nie mam piłek! Ale szczerze?
Najważniejsze.
Zero.
Dobra rywalizacja.
Zasapałem się z tych emocji.
Czas na kolejną konkurencję. Tym razem niczym rajdowi kierowcy i mistrzowie prędkości, zawodnicy będą musieli udowodnić, kto lepiej opanuje moc mopa obrotowego. Testerem będzie papier toaletowy, który trzeba nawinąć na palik, a maszyna, która to umożliwi, to Vileda ULTRAMAT Turbo, dzięki której sprzątanie nie wymaga wysiłku, zawsze będzie szybkie i przede wszystkim dokładne. A teraz rozgrzejcie swoje stópki i jedziemy.
Panowie, nie oszukujemy, uczciwie,
Zapraszam, Artur.
Jak się zerwie, bo to nie było dopowiedziane, jak się zerwie, to zestaw serwisowy macie tutaj, można
proszę.
Pit stop!
dokleić.
Ja wiem, że...
Nie wiem dlaczego ręce rozgrzewam, jak będzie noga.
Ja wiem, że ty masz dużo newtonometrów w nodze.
Newtonometrów, nie nitonometrów.
Niu, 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 niu.
Uwaga!
Przygotowani do startu.
Start!
Dobrze, Artur.
Uuu.
O! Dawaj!
Naprawiaj!
Szybko, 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 szybko.
Dużo taśmy? No dawaj.
szesnaście sekund.
Wyczuj ją, wyczuj. Dobrze.
Patrz jak delikatnie piętą teraz.
Pięknie. Ale ja już widzę, że czujesz to.
Jaka nóżka!
Ale jak ładnie nawija!
<laughs> Pięknie.
Jak o, kręci się skubany!
Nie, nie, nie. Kręć, kręć, Dawaj, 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 dawaj!
Za wolno, za wolno.
trzydzieści sekund!
Dobrze, bardzo ładnie.
Nie uda im się, za wolno.
Artur, masz to, masz to. Ja widzę tą precyzję.
Jest, koniec.
Jest, dobrze!
trzydzieści siedem, siedemdziesiąt dziewięć.
Od dzisiaj piony tak zbiję, piona.
Jaka delikatna! <laughs>
Ale czy ktoś z was widział tak zadowolonego z siebie faceta, bo na mopie przewinął papier toaletowy? My ze sztabą gramy w papier, nożyce, kamień. Kto jest serwisantem, kto nawijaczem. Trzy, cztery. Ja nawijacz.
Balans!
A ja czuję, że ja mam ciężką nogę, zaraz to zerwę.
Ja już jestem tutaj.
Czekaj, ja nie umiem tak utrzymać równowagi jak Arci. A można ręką?
Można.
Chyba można.
O kurde, trochę nie, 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 ale, ale,
A przepraszam, w zasadach było, że trzeba rozgrzać stópki.
ale Vileda, no wiesz, to jest no, no, stopą, no już.
Vileda to jest stopą. Dobrze, przekonałeś mnie. Vileda to po grecku stopy.
Trzy, dwa, jeden, start!
Spokojnie, Andrzejku. Mów czas, mów czas.
O, zerżnęli nasz ten.
No, na razie spokojnie, pięć sekund, ale patrz jak gapili i patrz.
A, nie ma innej techniki.
Spokojnie.
O, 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 fala wibracja.
O, o,
Oddychaj głęboko! Nie!
turbulencje.
Czego nie rozumiesz w oddychaniu głęboko?
Nie stresuj się.
piętnaście sekund, no niedobrze, niedobrze, niedobrze!
Nie! Jest!
Podejrzeli technikę.
Podejrzeli, tak.
Ale zdecydowanie jeszcze w konkursie ładności.
Wow!
Patrz, co tu się dzieje.
Patrz na to!
Uuu! Uuu, zobacz, trzymaj tu. Patrz, patrz, patrz.
Leci samo! Plus dziesięć punktów!
I to jest wygrana ze stylem, człowieku. Plus
No, wygrali, no.
jeden za prędkość, jeden za styl.
Dobrze, ale spokojnie.
Tak.
Spokojnie.
Remis. Dobra, konkurencja kolejna.
Co prawda, to nie jest lany poniedziałek i nie mamy pistoletów na wodę, ale jesteśmy blisko. Oto konkurencja, w której liczy się siła i wyczucie w dłoniach. Ta drużyna, która szybciej opróżni wodę w zbiorniku, wygrywa. I tutaj naszym bohaterem będzie mop Vileda jeden dwa Spray Max, który posiada obrotową głowicę, dwustronną nakładkę i pojemnik na wodę o pojemności sportowego bidonu, czyli aż siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Palce na spust i zaczynamy.
Słuchaj, zdradzamy strategię, ale trudno.
Czasowi.
Ja proponuję, żeby być na świeżej ręce. Po pięćdziesiąt pompowań, zmiana.
Aha, dobra, no dobra.
Tak? W ogóle yy, zobaczcie, chłopacy, jak jest delikatne to. Zobaczcie, jak jest delikatne. <laughs>
Dobra, i jak panowie, jesteście gotowi?
A masz stoperek?
Gotowy.
Oczywiście, ręce rozgrzane. trzy, dwa, jeden, start!
O, gdzie...
Przepraszam.
Krzyknąłeś.
A ja to
Strasznie duży ten pojemnik ma Vileda. A tylko dwie szklanki wlaliśmy, nie? A tam wchodzi jeszcze więcej.
Ale ja łapię powietrze.
A co to jest za technika?
Ty, ale idzie, bo jak idą bąbelki, to znaczy, że jest dobrze.
trzydzieści sekund!
Przygotuj się, pięćdziesiąt mam.
Już ty liczysz? A myślałem, że do końca zrobisz i zapomnimy o tym.
Dawaj, zmiana, dusisz. Nie spiesz się.
Wow, zmęczył się szybko. No jak na podnoszenie sto osiemdziesiąt na klatę?
A, sztaba i ogórek.
Trzeba wyczuć tętno.
Tak, właśnie o to chodzi.
Rytm.
Wydaje mi się, że ci szybciej to pociśniesz.
Ja pierdziu.
Już chyba z jedną szklankę mamy. Dawaj, sztaba. No zmiana, nie ma siły, to zmiana.
Spowolnił go, spowolnił go, dobrze, dobrze.
Jak łapa słaba!
Słuchajcie, muszą być trzy na pusto, to wtedy zaliczamy, że się skończyło.
Takie wiecie, takie...
A zaraz zobaczymy, cwaniacki, zobaczymy na razie.
Dobra, zaraz zobaczymy.
Ja nie wiem, czy w ogóle dacie radę do końca zrobić.
O właśnie, bo na końcu go trzeba wyprostować.
Pusto.
Raz, dwa, trzy, stop!
Stop.
Minuta.
Minuta trzydzieści trzy.
Nigdy z uśmiechem nie wylałem prawie na podłogę dwóch szklanek wody.
Nie sprawdziliśmy, ile on wlewa naprawdę wody. Wystarczy, że on mi teraz wleje tyle więcej i dupa.
Ale co więcej, przecież dwie szklanki są!
To raz dwa.
Słuchaj, to nie jest nasz problem, bo to jest tak, jakby pilot myśliwca wsiadał i nie sprawdzał, czy został odbyty, zostało odbyte szkolenie.
Tak. No to nie jest nasz problem. Tak. Kurde, trzeba było kreskę zrobić.
No co, normalnie trzy szklanki wlewaliśmy, wlejemy
No.
I narastają.
wodę.
I mieliśmy być drudzy i miało być łatwiej i jest ciężej, no.
Eee, tam
Pod górkę, no.
Tak nas wyrolował.
Zanim oni zaczęli, to już stracili przewagę psychiczną, znaczy zaczęli się stresować.
Tak, już, że coś oszukane.
Oni już, już. Tylko jeżeli złamiesz, bo masz za dużo siły, a to dobrze.
Nie ma za dużo siły, nie złamie.
No.
Dwa, jeden, start!
No, Artur! Tak wiesz, trzeba znaleźć.
A, dobra.
Patrz, jak Krzysztof myśli.
Ale powietrze mu zastało źle.
Inżynier.
Ale powiem ci, że no.
No.
O, Arci!
Nie da...
dwadzieścia sekund.
A się ze mnie śmiał, że za wolno!
Oni już tam zapowietrzyli układ. <laughs>
Nie, wam powiem szczerze, to może obudźcie nas, jak skończycie. Patrz, zorientował się,
A, tak się przyklepuje.
że bliżej mają bąbelki do powierzchni.
Tak. To jest clever.
A? O, fizyka, fizyka, nawet przy mopie fizyka jest potrzebna.
Arci, dobrze.
Widać, że ma rytm.
I taka fajna piosenka jest, no.
A zobacz, ten ma rytm. Widać, że to wyczuł.
Nie, jest, jest rytm, jest rytm.
Arci to jest taki, o, widzę, nieokrzesany.
Minuta dwadzieścia siedem.
Zaczął jak zając na ugorze.
<laughs> Wyprostuj go na końcu i, i, i puste przebiegi zrób.
Nie, no
Trzy.
Czy to jest koniec?
niemożliwe, no. Przecież to nie jest filozofia.
Dawaj puste przebiegi, jeszcze jest. Puste.
Przecież to jest, nie, nie ma filozofii w tym, no.
Minuta pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt siedem.
Jest filozofia. To jest wszystko fizyka. Trzymałeś, żeby drugi dać, musi powietrze wejść.
Tak, no.
Trzeba było tak pochylić, żeby te miały krótką drogę do
Bo one szybciutko wyskakują
Ja.
powietrza i najpierw...
wtedy, nie?
Nie ćwiczyliście wcześniej.
Nie ćwiczyliśmy, tylko popatrzyliśmy, woda, bąble, fizyka, tłok.
Nie, nie. Ja mam pytanie.
Aha.
Jak można ćwiczyć wylewanie wody z mopa, no?
No właśnie ja pierwszy raz się dotrzymałem, no ale dobra, no przegraliśmy. No.
No to nie masz co się chwalić. Ale tak jak chciałeś.
Będzie nasz?
Nie miałeś się co stresować. Nie będziecie zaczynać kolejnej konkurencji.
A konkurencja następna będzie na myślenie.
To mamy przewagę. <laughs>
Zapraszam na konkurencję kanapową, która będzie wymagać sprytu, logicznego myślenia i umiejętności podejmowania decyzji. Za pomocą aplikacji każda z drużyn będzie sterować robotem sprzątającym, aby zdobyć jak najwięcej punktów w określonym czasie. Tutaj trzymanie emocji w ryzach i jasność umysłu to cechy, które warto mieć opanowane. Zawodnicy będą sterować robotem sprzątającym Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop Pro, który posiada też funkcję mopowania. Zróżnicowane rodzaje czujników dokładnie skanują przestrzeń, a sam robot bez problemu radzi sobie ze sprzątaniem na różnych powierzchniach. Idealny sprzęt do tej konkurencji.
Gotowi na walki robotów? Odpalajcie zatem aplikację do boju.
Opowiadaj sztabak, jak powinien jechać.
Teraz tak, zaczyna tutaj. Od razu idzie swoje lewo pięć punktów, przed żółty stolik to jest dziesięć punktów, pod kanapę to jest następne dziesięć punktów. Tutaj możecie zawirować, ale według was pojedzie od razu tunelem, bo nie ma innej drogi i ciach oczy.
Dobra, wołamy chłopaków, chodźcie! Spocznijcie.
Ale czy ty jesteś gotowy na to?
Jestem podjarany.
Dobra, dawaj go, dawaj go!
Wstała! Ale chciałem to powiedzieć!
Jakbyś programował! Jakbyś programował!
Jakbym programował roboty.
Zaprogramowałem robota!
Najgorzej to jak coś nie trafi, co się wydarzy wtedy.
No, nauczymy się na ich błędach.
Dobra, uwaga.
I...
Trzy, dwa, jeden. Uruchom.
Stop! Uuu, jedzie!
Nie stresujcie mojego robota! No jedź! Jedź! Jedź, Andrzejku!
Jedź.
Dobrze!
A,
Jest!
Dawaj!
Brawo!
mają, mają!
Pięć punktów! Młody grzejesz!
No nie gadaj, że wejdą pod
Dawaj.
I się na dziesiątkę!
stół.
Dawaj!
Nie.
Nie, ty wstawaj znowu!
Dajesz! Dajesz!
Idealnie!
Nie.
Czekaj, czekaj, czekaj!
Idealnie! Jest!
Jest! O, o!
piętnaście punktów. Jedzie. Nogi do góry!
Archie, nogi! Do góry!
No tu nie dojedzie!
Ej, jedzie
On ma skan z daleka
Nogi do góry!
Artur!
laserowy. Dawaj, wyżej jak ci nogi.
Jedzie! Ej, atakuje nas!
Dawaj! Dawaj!
Nie!
Siedem! Ale nogi trzymajcie, bo on musi wyjechać!
Trzymaj, bo on ma laser. Wracaj!
Nie!
Centymetr za ciasno!
Tak!
Do kuchni!
Jak, jak, jak po linie, jak po maśle, jak po sznurku, tak się mówi.
Patrz! Chodźcie, panowie, wstańcie, zapraszam was, zobaczcie ci... Nie!
Nie, nie, nie!
On będzie... Nie, on będzie to doczyszczał!
No nie dwadzieścia dwa.
No, że jeszcze zdąży. No inaczej, dwadzieścia dwa punkty, no...
Nie, to jest bardzo dużo.
Chcieliśmy trzydzieści, chcieliśmy trzydzieści, no.
Ale nie, inaczej, obawiam się, że nie dojdziemy do tego wyniku. Ale i tak bardzo dobry wynik.
Ale zobacz, widzisz tu jak zygzakiem jedzie do kuchni?
Obawiam się, że nie wjedziemy Cały
dwadzieścia dwa punkty to bardzo dobry wynik. Nie przemyśleliśmy tego, że ósemka jest z kuchni, a on, żeby tam dojechać...
Sprząta wszystko dokładnie, tak.
Lecicie, dziesięć ścian.
Mhm.
Tu jest y, ta szafeczka, to on ją widzi.
Tak, on tak.
Jakie skupienie, ja dawno nie widziałem go tak skupionego.
Hmm.
Wszystkie kochane mamy, żony,
Boję się, że...
Że to nie przyjdzie?
teściowe, babcie.
Nie.
Tak można zachęcić faceta do sprzątania. Kochanie, co robisz dzisiaj w pracy? Grałem w odkurzacz. <laughs> Niesamowite, gramy w odkurzacz.
Odkurzacz dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Deluxki odkurzacz.
Hmm. Hmm.
Mhm.
<laughs> Jaka rozmowa!
Dobra, dobra.
O! Oni przemyśleli, żeby pojechać do kuchni, bo tu jest siedem, oni będą mieli osiem.
Ty no jednym punktem przegramy, jak dojadą do ósemki.
Dam Artura lat siedemnaście i wiem, kiedy jest zmęczony myśleniem. Ta gra go dojechała, no.
Znaczy jest, jest szansa, że wygramy jednym punktem.
To jest nie szansa, to jest nadzieja.
<laughs> Kurde.
<laughs> Jedziemy!
O nie, od razu w dobrą stronę.
Nie! Czekaj, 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 nie.
Nie do...
Nie dotknął piątki!
Jezu, dotknął!
Ja nie mogę!
Czekaj.
Dobra, dobra. Jest dycha!
Pojedzie do kuchni. Jak szybko! No nie!
A nie, a nie przeszkadzaj.
Ej, to pior!
Czekaj, wraca!
Nie, nie, proszę kąciku, nie roz...
Wróć!
Nie rozmyśl się!
Wracaj!
Jest!
Jest! Brawo!
To jest dobry robot do sprzątania, ale problem z nim jest taki, że jest za dokładny.
Ale, ale fajnie zeskanował pomieszczenie.
Dawaj, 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 dawaj. Super.
To jest super robot do sprzątania, gorszy do grania.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj!
Yeah! Teraz wracamy do kuchni.
Pewnie, że
Pa, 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 jak
A, ta, a.
Teraz jedzie!
jedzie.
Patrz, dawaj!
Patrz.
I
Weźmie tą ósemkę. cztery trzydzieści.
już jedzie po nią.
Nie, to chuja to jest.
On dookoła! Odejdźcie! Kamerzyści, odejdźcie! Nie, zawracaj! Nie!
Dawaj, dawaj, no nie!
O kurde.
Dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Nie!
Dawaj!
Nie!
Tak, dawaj!
Nie! Nie!
Dotknął!
Jednego to było!
Dotknął!
Nie, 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 nie.
Dotknął! Dotknął! Dotknął!
Jest!
No nie.
Nie, nie. Tak!
A.
Nie!
Całego.
Piąteczka, super, udało się.
No nie, to wam trzeba przyznać.
O, ale jestem mega zadowolony, udało nam się remis.
Ja pierdzielę, niedobrze.
Tak.
My przekombinowaliśmy, chcieliśmy za dużo.
Kochani, co najważniejsze, szczerze, takie wyniki mnie zawsze cieszą.
Ale, ale się...
Remis dwa dwa.
Tak.
Ale ktoś musi wygrać, mam pomysł.
Też.
Ale...
Weźmiemy mopa obrotowego, tak? Zaznaczymy sobie strzałkę, zakręcimy i zobaczymy. Los! Niech los decyduje.
Tak? Ruletka.
Ruletka!
Zgadzacie się?
Nie!
Mopowa ruletka?
Nie!
Ruletka!
Wiletka!
Wiletka! Yeah! Ta połowa jest nasza, ta jest wasza.
A!
Dobra.
O kurde.
Ja! Raz, dwa, trzy.
Trzy, cztery.
Dawaj, Andrzej, musimy to wygrać!
Dawaj, dawaj, proszę, dawaj! Ale jak to było szczęście sprzyja lepszym!
Kto ma szczęście w kartach, ten nie ma w miłości.
Ja nie mogę.
Żegnamy się naprawdę! Wygrali! Hip, hip! Do widzenia!
Hurra!
Wygraliście wszystkie sprzęty do sprzątania. Proszę ogarnąć.
Ale wiecie co to było chyba, y, kto nie ma szczęścia w kartach, ten nie ma pieniędzy na miłość. <laughs>
Wow!
Kto ma prawdziwą miłość, nie potrzebuje pieniędzy.
Teraz ja coś powiem. Kto ma, ten ma.
No. Kto nie umie grać w karty, ten nie będzie miał pieniędzy.
Ten ma łeb obdarty.
Tak.
Jako że święta już za pasem, to mamy dla Was ekstra nagrodę. Robota sprzątającego Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop Pro, który oczywiście wystąpił w tym odcinku. Wystarczy, że w komentarzu napiszecie najbardziej kreatywną i nietypową wymówkę, która pozwoli Wam wymigać się od sprzątania. I pamiętajcie, że wygrać mogą tylko ci, którzy subskrybują kanał Alto, więc nie czekajcie i kliknijcie przycisk subskrybuj. Do zobaczenia i powodzenia w konkursie.